Siemaneczko wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. No i dzisiaj ani dobre, ani złe wieści, tak prawdę powiedziawszy ludziska, bo wiadomo, wiecznie czasu wolnego nie będę miał, więc ten cykl, który miałem dzień, noc, nadawanie, co przez cały tydzień, no się właśnie od dziś kończy. W sumie no jeszcze właśnie teraz weekend się <laughs> jest, teraz to już e, przez weekend to będę nadawał. Właśnie tak mam teraz robić, czyli to, co było w tygodniu, będzie przeniesione totalnie na weekend, oprócz quick newsów, no bo to wiadomo, nie da rady, żeby tak było wrzucane na sam weekend, no bo to nie będzie aktualne wszystko, <laughs> jak będzie na przykład tak wrzucane. Wszystkie promocje, to wiadomo, tak samo może być na, na tygodniu, bo jakaś promocja będzie tylko w jeden dzień, a ja będę mógł dopiero to nagrać następnego dnia, bo to będę dopiero w domu na przykład, coś w tym stylu, to hmm, też to będzie trzeba ominąć, będzie lipa. Ale jakoś będę starał się poradzić, no wiadomo. Raczej wątpię, żeby <laughs> siedział i z tabletem nagrywał taki news, ale no jakoś trzeba będzie się z tym, jakoś ja będę się z tym rozkminić się. E, propos właśnie weekendów. Zastanawiam się, zastanawiam się bardzo, bo e, może bym robił na przykład z tymi wieczornymi, że podwójnie bym robił te gameplaye, czyli Wolfenstein i Doom tego samego dnia, czyli w sobotę, a w niedzielę to samo, ale raczej, raczej, raczej wątpię. Zobaczymy, zobaczymy, no ja bym chciał. Ale ja od razu mówię, że tak, chcę zrobić, że w sobotę Wolfenstein, w niedzielę Doom, no a z rana zrobimy, też może już przyniosę, może żeby było wcześniej, ale zobaczymy. Tak, ten weekend zostawimy tak po staremu, te godzinowo, a następne już będą wcześniej może już robione. No wiadomo, będzie jakieś tam różne rzeczy, tak samo jak wcześniej to było w ciągu tygodnia z mobili, czy też jakieś montaże, nie wiem, z pecetów jakieś informacje dodatkowo. Tutaj mam to, co będzie jutro, jeśli będzie jutro, bo tutaj czekam non stop, żeby mi YouTube zatwierdził, nie chodzi o to, żeby film zatwierdził, tylko zatwierdził to, że jakieś tam prawa autorskie mi wyskoczyły, chociaż mam do nich prawa, do tych utworów. A tu chciałem tylko wam pokazać, ile czekałem na render. Tutaj widać, no, <laughs> zasłaniam teraz. Czekajcie, zrobimy tak. O, tutaj widać godzin, ile czekałem, żeby ten materiał się po prostu wyrenderował. <laughs> trzynaście godzin, prawie czternaście, tak? A tu macie jeszcze przy okazji, ile on zajmował przed renderem, ile po renderze. Zatem, <laughs> no nie wiem, czy po prostu coś źle ten program robi, źle renderuje przy ustawieniu przyspieszonego tempa.
E, czy jakoś trzeba po prostu przerenderować to wcześniej, e, zanim się do jakieś dodatki zacznie robić, no nie wiem, będę musiał pokombinować, ale tak to czy inaczej to by było już wszystko, więc dzięki za uwagę i do zobaczenia za tydzień. <laughs> Cześć.